Just wanna hold you now.
Zapraszam do mojego królestwa.
Zahaczyło, zahaczyło, zahaczyło.
Ojej włosy, ojej włosy, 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 makijaż. Nie, nie, tego nie róbcie. Witam Was serdecznie. Nazywam się Dorota Wróbel. Witam Was z salonu Fasson w Paniówkach i w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak ubierać suknię ślubną, żeby nie spotkała Was ta sytuacja, którą pokazałyśmy przed chwilą. W dniu ślubu macie wykonany makijaż, macie piękną fryzurę, macie powpinane ozdoby we włosach i na koniec trzeba ubrać suknię ślubną. Nigdy nie róbcie tego górą. Ja wiem, że w salonach ślubnych tak Wam te suknie ubieramy. Nam jest tak wygodnie, ale my też mamy wprawę. Natomiast w dniu ślubu, kiedy będziecie zestresowane, zdenerwowane i będziecie suknię ubierać górą, suknia jest narażona na pobrudzenie z makijażu, ale to, że suknia pobrudzi się od spodu, to jeszcze nic takiego. Gorzej, jeżeli Wam się makijaż rozmaże. Gorzej, jeżeli zahaczycie, tak jak my przed chwilą ubierałyśmy suknię i suknia zahaczyła o ozdoby we włosach. I wiem, że są różne szkoły, że można sobie jakąś chusteczkę nałożyć, że można ręce dać do góry i rozsunąć suknię. Ja Wam pokażę, jak ubrać suknię bez szkody dla Waszego pięknego wyglądu. Ja proponuję położyć suknię na podłogę i nie przejmujcie się tym, że, że suknia się wygniecie. Od takiego jednego położenia suknia się nie wygniecie. Zresztą i tak za chwilę wsiądziecie do samochodu, będziecie siedzieć w kościele, więc tym się proszę nie przejmować. Kładziecie suknię na podłogę. Panna młoda musi się chwycić jakiegoś stolika, w tym wypadku może chwycić się osoby ubierającej, czyli mnie. Chwyć się mnie za ramię. I teraz tak, czekaj jeszcze. W domu ubieracie suknię bez butów, ściągnij buty. W salonie ślubnym jest inaczej, mamy wprawę, pamiętajcie o tym. Ubieracie suknię bez butów, bo ponieważ by, jeżeli będziecie ubierać suknię ślubną w butach, też suknia ślubna jest narażona na zahaczenie obcasem na przykład, więc jest to trochę ryzykowne. Dobrze, chwyćcie mnie, podeprze, podeprzyj się, ubieramy to w ten sposób. Czujesz już suknię? Tak, na nodze. Zakładamy suknię. I teraz dziewczyny, uwaga. Dopóki suknia jeszcze nie jest zapięta, ubieracie wtedy buty. Czekaj. Wiadomo, że pannie młodej trzeba pomóc w ubraniu tych butów, ale panna młoda też się schyla, więc nie zapinajcie sukni. Ubierasz sobie buty, możesz, możesz się wygodnie schylić, jeżeli potrzebujesz. Możesz sobie zapiąć te buty. Okay.
I teraz dopiero, jeżeli panna młoda ma już buty, zapinacie suknię i układacie tiule i wszystkie warstwy. Jak suknię ubieramy dołem, te tiule czasami lubią się tak zaczepiać i podnosić do góry, więc wszystko układacie w dół, patrzycie, czy pod suknią coś się nie zawinęło i tak wszystkie warstwy. Proszę bardzo, gotowa. Pokażę Wam jeszcze przy okazji, jak wpiąć welon. Welony przeważnie dostajecie już zapięte na grzebykach. Grzebyk ma taki wypukły kształt, głowa jest okrągła i pamiętajcie zawsze, że wklęsłość welonu do wypukłości głowy. Musicie w ten sposób zawsze założyć. Jeżeli panna młoda ma wykonany kok, nie ma z tym żadnego problemu. Wkładacie po prostu od góry i welon trzyma się na koku. Ale jeżeli panna młoda ma włosy na przykład rozpuszczone, albo bardzo cienkie włosy, albo, ale, albo chcecie wzmocnić utrzymanie tego welonu, to zobaczcie, co robicie. Dajecie do góry grze-, ząbki grzebyka do góry, przekręcacie i zobaczcie, jak on się mocno trzyma. Inaczej wygląda sytuacja, jeżeli panna młoda chce mieć welon wpięty tutaj, pod spodem. Nigdy nie można wpinać w ten sposób, że do góry są ząbki grzebyka, bo wiadomo, że to wypadnie. Jeżeli welon jest wpinany od spodu, trzeba po prostu wyciągnąć grzebyk i zostają takie dziurki. I wtedy welon wpinacie wsuwkami. Przeważnie wykonuje to fryzjerka. Jeżeli welon jest przyszyty i na przykład nie mo-, y, przepraszam, jeżeli grzebyk jest przyszyty i na przykład nie można go tak od razu, odręcznie wyciągnąć, to trzeba poprosić w salonie ślubnym, aby przyszyli Wam pętelki. I wtedy do pętelek przypinacie wsuwki i wpinacie welon od spodu. Pokażę Wam jeszcze, jak wpiąć welon taki katedralny, długi, bo często obawiacie się, że ten, te welony są dość ciężkie. Ale tu jest znowu ta sama sytuacja. Grzebyk, wklęsłość grzebyka do wypukłości głowy. Zobaczcie, jak welon jest wpięty, grzebyk nie może być widoczny. Jeżeli grzebyk jest widoczny, to znaczy, że jest źle przyszyty i trzeba poprawić. Troszkę do góry, kieruję to ząb-, te ząbki do góry, przekręcam w dół, podtrzymuję ręką kok i wpinam welon.
Oliwka, czujesz, że on się trzyma, czy nie? Trzyma się. No proszę bardzo. I macie welon wpięty. Przy okazji Wam powiem, że jak wsiadacie do samochodu, to taki katedralny welon zabieracie sobie na rękę w ten sposób, żeby na niego, broń Boże, nie siąść. I tak samo przed ołtarzem, jeżeli siadacie, też welon taki długi na rękę sobie zawinąć. Mam taką spektakularną, ciężką suknię, którą klientka chce założyć z halką. I teraz wydawałoby Wam się, że ubieramy halkę i później ubieramy suknię górą. Słuchajcie, jest to tak ciężkie, dodatkowo jeszcze jest tren, że nie wyobrażam sobie ryzykować i ubierać tej sukni górą. Oczywiście można, patrzcie, wygląda to tak, ale zawsze jest jakieś ryzyko, że o coś zahaczycie. Proponuję inne rozwiązanie. Ściągamy halkę. Tak, trzymaj się mnie. Trzymaj halkę. Robicie tak. Wkładacie halkę do środka sukni. Jest halka z suknią. I trzymaj się teraz, Oliwia, mnie. Musisz się, się chwycić. Oczywiście u mnie w butach, to, to, to bez, bez butów. Ściągnij buty, ściągnij buty. Widzicie, co się dzieje, jak ubieracie w butach. Bez butów ubieracie w domu. Trzymaj się, musisz się podtrzymać. I teraz ubierasz halkę. Zobaczcie, zakłada modelka halkę. Zakłada suknię. Teraz znowu, dopóki suknia nie jest zapięta, zakładacie buty. Oczywiście podtrzymaj się mnie. Może się też schylić, żeby było wygodnie. Dobrze. Możecie teraz ułożyć wszystkie warstwy, chwyć do góry i zobaczcie, oglądacie wszystkie warstwy pod suknią, czy wszystko jest prosto. Najlepiej tak sobie w dół to wszystko układać w ten sposób. Zapinacie suknię i gotowe. Na końcu wpinacie welon. Jeszcze Wam powiem taką jedną radę, bardziej się dotyczy sukni tiulowych, ale jeżeli poprawiacie suknię, poprawiacie tiule, nie łapcie tak pojedynczych warstw. Zobaczcie, bo jak się łapie pojedyncze warstwy, że gdzieś Wam się to coś zaczepiło i chcecie, żeby to spłynęło w dół, to jeszcze bardziej Wam się to zaczepia. Zawsze jak coś Wam się podniesie, <laughs> musi ktoś Wam po prostu to w ten sposób w dół wygładzić i wtedy już będzie bez problemu. A jeżeli chcecie suknię podnieść, to musicie łapnąć wszystkie warstwy i podnieść w ten sposób, nie po jednej warstwie. Wszystkie warstwy do góry. Oliwka ma ubraną halkę na sobie.
I też Wam chciałam, dziewczyny, tak poradzić, że jeżeli macie na sobie halkę, macie nogi w takiej przestrzeni. Oliwka, Ty to czujesz teraz, tak? Spróbuj się przejść kawałek, bo Ty masz tą suknię za długą. Zobaczcie. Nawet w za długiej sukni ślubnej, mając halkę, ta Oliwka potrafi chodzić.
Nie plączę się nogami.
Nie plącze się pod nogami, tak? Mając halkę, cały ciężar sukni opiera się na halce. I jeszcze jedna bardzo taka też ważna rola halki. Ona działa jak wachlarz. Teraz mamy takie upały, więc czujesz to? Tak. Czujesz, nie? No więc to jest też taka sprawa, której mm, nie warto lekceważyć. Może warto skorzystać właśnie i założyć halkę. E, halka Wam rozszerzy suknię. Mamy różne rodzaje halek. E, węższe, szersze, do trzech i pół metra szerokości. Można sobie ubrać jaką chcecie. A często mi się zdarza tak, że podczas wybierania sukni ślubnej mamy bardzo chcą, żeby dziewczyny zakładały halki, bo wyglądają wtedy bajecznie, tak bardziej na bogato. A dziewczyna nie zawsze chce. I czasami dochodzimy do takiego kompromisu, że dziewczyna idzie do kościoła, pierwsze wrażenie robi z halką, że suknia jest większa, a na sali sobie ją po prostu ściąga. Rozwijając temat, rozwijając temat halki w sukni ślubnej. Wygoda w chodzeniu, wygoda w tańczeniu, wachlarzyk i jeszcze bardzo jedna istotna funkcja. Zobaczcie. Zawsze mają dziewczyny problem, jak korzystać z toalety, będąc w sukni ślubnej. Oliwka, trzymaj. Mamy taką dużą suknię z trenem. Wkładamy do halki. Słuchajcie, i problem rozwiązany. Jak ubrać suknię ślubną rybka? Tutaj już nie macie wyjścia, musicie od spodu. Chwyćcie mnie, ubierasz bez butów, tak aż poczujesz, widzisz? Podłogę. Tak, ubieraj. Trzymaj się mnie. Szpilki.
Szpilka.
Szpilka, ok. Ubieramy. Dobrze. Ubieraj, tak. Sukienka ubrana. Pamiętajcie, nie zapięta. Dopóki jest nie zapięta, ubieracie buty. Też chwyćcie mnie. Wiadomo, że zawsze ktoś musi pannie młodej pomóc w ubieraniu. Ok.
Dobra. Zapinamy suknię, zapinamy guziczki, czy sznurujemy i panna młoda ubrana. Śmiałyśmy się teraz z Oliwką, a jak w tej rybce iść do toalety? Jeżeli jest dość szeroka, da się ją podciągnąć, bierzecie tren. Słuchajcie, tak, bierzecie tren, bierzecie tren, bo w rybkach przeważnie halek nie ma, bierzecie suknię i podciągacie. Ale przeważnie rybki są wąskie, więc nie pozostaje Wam nic innego, jak po prostu ją ściągnąć w dół i później znowu ubrać. Myślę, że te moje porady na temat ubierania sukni ślubnej były dla Was pomocne. Jeżeli chciałybyście usłyszeć jeszcze porady na jakiś temat, to piszcie w komentarzach i proszę o subskrypcję mojego kanału. Dziękuję bardzo.